Jeszcze to mi podczytaj.
Nareszcie mamy nowości Tulleta. Znajdź różnicę, gra cieni, ruszaj w drogę, zabawa w oczkach i paluszkowa olimpiada. <gasps> Trzeba tutaj znaleźć jakąś różnicę. Tutaj ta buzia?
Zbyt smutna.
A ta druga?
Szczęśliwa.
Tutaj taka rzecz, która jest świetna na dobranoc. Nazywa się to Gra Cieni. To jest książka, do czytania której koniecznie potrzebna jest latarka i ciemność. Podświetla się te tutaj kształty z różnych stron i uzyskuje się piękne efekty. Fajna rzecz też, żeby tak trochę się wyciszyć przed spaniem. Na pewno fajna rzecz, żeby oswoić jakieś lęki przed ciemnością i tak dalej. Halo! <laughs> Dzień dobry, jestem robotem. A ty jak się nazywasz?
Edzi. <laughs>
I to była zabawa w oczka. Fajne?
Tak.
Weź długopis i narysuj na opuszku palcu oczy, buzię i już. Drugie oczko i buzię. Juhu! Zadowolony taki. Witamy na paluszkowej olimpiadzie. Pierwsza konkurencja to skok wzwyż. Chłopa! Ale ciężkie te ciężary! Kto zostanie mistrzem bokserskim? Bang, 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 bang! Wygrałem olimpiadę. To jest taka wyjątkowa książka dotykowa. Czyta się ją właściwie z zamkniętymi oczami. Przykłada się palec do, do tej zielonej linii, która jest zrobiona z takiego misia. Można sobie wyobrażać, jakie się ma przygody, kim się jest, czy samochodem, czy jakimś zwierzęciem. A jeżeli człowiek się zmęczy, to te takie kółeczka są po to, żeby się zatrzymać i odpocząć.